Piąta rano, ja pierdolę. Nie da się spać, cały czas myślę o tej Argentynie. Nie usnę już. Mogłoby już być po meczu. Zerko, zerko. Jak z Meksykiem. Od kilku dni nic, nic innego nie robię, tylko próbuję wymyślić sobie jakiś sposób, żeby po prostu przestać myśleć o tym meczu i cokolwiek robię, i tak myślę o tym meczu. Robię jakieś najbardziej popieprzone rzeczy, a i tak na koniec myślę o tym meczu. Nie wiem, czy też tak macie, ale... Znaczy nie chcę powiedzieć, żeby to się już skończyło. Niech to trwa, niech ten mundial trwa dla nas, ale przynajmniej ten etap niech już się skończy, żebyśmy już wiedzieli, czy wyszliśmy z grupy, czy nie wyszliśmy. One million dollar. Immediately.
Yesterday.
Meksyk chyba nie wygra tak wysoko, co? Trzema bramkami? Brzęczy, to jest już sygnał, może ty byś chciał jednak polecieć. <laughs>
Leć, Krzysiek, leć. <laughs>
W ogóle nie jestem zesrany.
You guys here for World Cup?
Yes, for the World Cup.
Poland is doing good, yeah?
We have four points.
Man, machines. Goalkeeper is machine, yeah.
Wojtek Szczęsny.
I'm your video guy.
I would like...
You got two video guys today.
Yeah, yeah, yeah. But he is without the parachute. Normalnie bym się stresował tym skokiem, ale się teraz tak zastanawiam, czy jak Arabia będzie wygrywała z Meksykiem, a my będziemy remisowali z Argentyną i będzie pięć minut do końca, to powinniśmy zaatakować na maksa, żeby powalczyć o mecz z Australią w jednej ósmej, czy bronić remisu, żeby chociaż awansować i zagrać z Francją. Jak do tego podejść? To mi nie daje spokoju.
No to trzymaj się, Krzysiek.
Lepiej bronić wyniku.
<laughs>
Pomyślałem teraz, zobacz taki scenariusz, że w drugim meczu jest dobry dla nas wynik i w zasadzie nie ma znaczenia, czy przegramy, czy zremisujemy, czy wygramy. Mamy remis, ostatnia minuta. I jest rzut rożny. I nagle Wojtek Szczęsny biegnie w pole Arge- karne Argentyny. I jak strzeli gola, mamy pierwsze miejsce w grupie, a jak nie strzeli, mamy drugie. Albo coś takiego. E, to chyba jest możliwe. To by było popieprzone, co? Cały czas o tym myślę, cały czas o tym myślę. W czasie lotu też o tym myślałem. Ty! Ten wariant ze Szczęsnym wybiegającym nie jest możliwy. Że my mamy remis i nam wszystko jedno, że nagle przegramy. To mi się nie skleja, to źle policzyłem. Kurczę, cały czas liczę te wyniki. Nie możemy być na pierwszym miejscu z pięcioma punktami i spaść na drugie z czterema, bo to by oznaczało, że... A. Ojej! Najgorzej by było, jakby Meksyk szybko strzelił dwa gole, a my byśmy jednego stracili i byśmy wiedzieli, że już nie możemy następnego.
Ale jakby Arabia szybko dwa strzeliła, to już w ogóle kilka. Jesteśmy w roku dwa tysiące siedemdziesiątym pierwszym. To tutaj, w tej bibliotece gdzieś w Dubaju, gdzie nikt się tego nie spodziewał, w bibliotece D N A, gdzie jest D N A różnych stworzeń, odkryto nagle D N A, zaginione D N A polskiego piłkarza, więc piłkarza nastawionego na grę z kontry. Strefa relaksu, kurwa, dzień przed meczem, ja pierdolę. Wreszcie jesteśmy we właściwym miejscu. Jesteśmy w miejscu, gdzie jutro jest już dzisiaj, a więc mecz z Argentyną nie jest jutro, tylko jest dzisiaj, w tym momencie. I teraz musimy tylko, już jak jesteśmy w właściwej sali, znaleźć właściwą osobę, która nam powie, czy ten mecz już się odbył, czy się zaczyna za pięć minut, czy jaki był wynik, jeśli się odbył, jakie są składy, jeśli się zaczyna za pięć minut. No w każdym razie zaraz będziemy dużo, dużo mądrzejsi. Wreszcie spotkaliśmy właściwą osobę. Jeśli ona nie wie, jaki jutro będzie wynik meczu, to nikt tego nie wie, ale ona wie. Ona wie. Hello.
Do you want to know something interesting about the Museum of the Future?
No, I want to know the result between Argentina and Poland tomorrow. Do you know the result?
If I knew the answer to that, I would definitely keep it a secret.
Słyszałeś? Nie chcę powiedzieć, w sekrecie utrzyma. Mechaniczna szmata. Ja też mógłbym być takim robotem. Bym stał i powiedział, wiem, ale nie powiem. W ogóle, co to jest za muzeum przyszłości? Zapytałem ją o przyszłość raptem o jeden dzień dalej. Ona mówi, wiem, ale nie powiem. I zapłaciłem dwieście złotych za to.
My name is Angelina.
Możemy podsumować, gdyby ktoś się wybierał do Dubaju, ile kosztują różne atrakcje i mogę krótko powiedzieć, czy warto, czy nie warto. Otóż zjazd na Tyrolce moim zdaniem nie warto. Kosztuje sześćset pięćdziesiąt miejscowych wariatów, czyli tam, nie wiem, poczekaj, właśnie nie mogę powiedzieć, że nie wiem, tylko muszę kurwa to przeliczyć, czekaj.
Kurwa. sześćset pięćdziesiąt miejscowych wariatów, czyli osiemset złotych. E, trwa to krótko, frajda taka sobie, no chyba że ktoś, wiecie, ma lęk, lęk wysokości i robi aaa, i potem jest dumny z siebie, że tam przeleciał nad ziemią. E, ale to takie, takie sobie było. Skok ze spadochronem, no to już trochę lepszy, lepiej bym powiedział, e, ale też drożej. Full opcja, czyli że facet skacze z tobą, a nie ty sam, to po pierwsze, to polecam. A po drugie, że jeszcze skacze jeden facet, który nagrywa i robi zdjęcia. E, to kosztuje jakieś trzy tysiące złotych. No trzeba to trzy godziny mniej więcej sobie wygospodarować, żeby to wszystko, wszystko zrobić. Więc okej, skok spa-, ze spadochronem w porządku, chociaż nie będę powtarzał. Park wodny w hotelu Atlantis. Tu akurat nie powiem, ile kosztuje, możecie sobie sprawdzić, bo jestem...
Excuse me.
Tak?
Uh, are you a personal photographer?
Sorry?
Are you? Uh, is he your photographer?
No, you are, you are in T V right now.
Oh, he was right. It's uh, is he first? Oh, it's your personal?
You are, you are in T V right now. We are streaming live.
Oh, oh! I thought he's a photographer.
Mm-hmm.
Oh, no, I want to click my picture. That's what.
Okay.
Sorry, sorry.
No problem. Kurwa. Jeśli chodzi o aquapark w hotelu Atlantis, to są dwie opcje. Pierwsza, możesz być po prostu gościem hotelu i wtedy wchodzisz za darmo codziennie do tego aquaparku, czy tam kiedy chcesz. I to jest całkiem spoko, bo ten aquapark jest naprawdę fajny i jako dodatek do hotelu jest to super. Natomiast jak nie jesteś gościem hotelu, no to trochę to kosztuje, bo wejście kosztuje czterysta czterdzieści złotych od osoby, więc dużo. I wtedy już bym się zastanawiał, ale ogólnie spoko. Jak, yy... a co powiem, że jak dzieciaki chcą iść do aquaparku i macie trójkę dzieci i macie wydać tysiąc trzysta złotych, dobra, lepiej chyba być gościem hotelu. Eee, jeśli chodzi o ostatnią rzecz, e, czyli Muzeum Przyszłości, no to jak ze wszystkim w Dubaju też tanio nie jest, wejście od osoby dwieście złotych. Powiedziałbym, że początek wyrywa z butów i myślisz sobie, o wow, to będzie naprawdę coś, a potem temperatura odpada z każdą sekundą, czy tam z każdą minutą i na koniec jest w sumie ok. Jest to bardzo w porządku miejsce, można zobaczyć trochę niezłych gadżetów, można parę razy rozdziawić gębę, ale drugi raz nie będę szedł. E, więc e, jeśli chodzi o te cztery atrakcje, to w sumie nie wiem, czy was do czegoś zachęciłem, ale ja już takim jestem marudą, zwłaszcza że cały czas myślę o tym jebanym meczu z Argentyną. Szymon, zobacz, co się wtedy wydarzyło. Gość mnie klepnął dwa razy i w ogóle pomyślałem wtedy, że ten gość w kasku to może być Marcin Najman, że ma taki odruch. I mówię, o ja pierdolę, ale się wjebałem, czy on będzie umiał otworzyć spadochron?
One million dollar. Immediately.